Było widać wszystkie, że tak powiem, szczegóły,
Ja już wiesz co, nie.
Akcesoria.
Tatuś, pokaż wąsa.
akcesoria, tak jak ryżeczkę taty, ten wąsa.
Wąsa. <laughs> I
Mój
Różyczka,
różdżkę.
Jacek, nie
warkocz
różyczka.
wypiłeś tej kawy.
Angeliny. Proszę, Marynia, a, warkocz Angeliny, proszę.
Ja piję, piję.
Angelina Jolie w, w własnym wydaniu to biust jest, tak?
Biust.
<laughs>
Buty.
I mama pokaże jak teraz, mama pokaże jak chodzi.
Mm.
Sobie powiększyć
Teraz mama chodzi.
Tu lepiej ojca. Ach, pazama para.
La Paragina, la bella donna, bella donna, mamma mia, macaroni, spaghetti.
Bene, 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 bella donna. Macaroni, spaghetti, pizza.
I kill you!
Eja, eja, eja.
No, i żeby mi to był ostatni raz. A, czekaj, Giwery, jeszcze tą też wyciągnę.
Teraz.
Czekaj, teraz drugą. I teraz jak Sawery by mówi, teraz żeby tak.
A teraz bez okularów.
Ja się do niej nie przyznaję.
Magazynek, czekaj, moment. Pokaż jeszcze ten magazynek i teraz.
Ty sobie lepiej weź jakieś inne buty, żebyś w tych wytrzymał.
No.
Jak ty mamo będziesz tam tańczyć?
I'm sinking in the rain, I'm sinking in the rain. La la la.
Oj, ale musicie, tu, tu się bardzo was przepraszam, ale chociaż raz wy zamiecicie z mamusią.
Nie.